Coś tak czuję, że będzie grubo. Będzie grubo. Oj, będzie grubo. Ba, ba, bam. Siemaneczko wszystkim. Witajcie w kolejnym odcinku <laughs> z Bunkra Złomiarza. I tak jak widzieliście na początku, to już wam od razu mówię, że będzie grubo, bo jest paczucha, paczucha od Krzysztofa, a ja wiem, że Krzysztof nie szczędzi paczuchy, <laughs> nie szczędzi towaru. Lelew, lelew, lelew wisi, można też zapukać lelewem na honorowym miejscu, na bardzo honorowym miejscu. Przepiękne, przepiękne, to możecie zobaczyć w poprzednim odcinku, ale nie przedłużajmy, nie przedłużajmy i zajrzyjmy. I zajrzyjmy do tej paczuchy. Ogromna, ledwo ją dotachałem tutaj do bunkra ze samochodu. No co będzie? <laughs> Co będzie, to będzie. Co będzie, to będzie. Ja oczywiście, Krzysztof, ja się odwdzięczę, ja się odwdzięczę. <laughs> No ale dobra, statyw szykujemy, nutnik i śpiewamy. No i zabawa, czas start. <laughs> Zabawa, czas start. Pudło rozcięte. Nie zaglądałem, nie zaglądałem do środka. Musicie mi uwierzyć, że jest ogromnie, ogromnie, jeszcze raz ogromnie ciężkie. Ja już widzę. <laughs> Ja już widzę. Jest chyba to, o czym z Krzysztofem rozmawiałem, czyli coś takiego, coś takiego, <laughs> coś takiego. No, u mnie ostatnio też się tego ogromnie dużo przewija, ale to w tym pudle, <laughs> to w tym pudle jeszcze coś jest. Jeszcze coś jest w tym pudle. Ogrom, ogrom, zobaczcie czego. To, czego ja najbardziej lubię, to, co ja najbardziej lubię. No w tym akurat raczej nic nie będzie, no ale to nieważne, nieważne. Krzysztof nie musi się znać przecież na wszystkim. Ja dostałem jakieś tam podglądowe zdjęcia, co tam może być. To nie, to nie, to nie, chociaż te blaszki <laughs> mosiężne to ja sobie je powyciągam, ale styczniki, styczniki jak najbardziej. <laughs> Styczniki, no częściowo już rozebrane, drobne, drobne, bo drobne, ale ja <laughs> tu będę łupał, ja tu będę łuskał. Tu też coś powinno być. No różnego rodzaju, różnej jakości, różnej maści, nawet kawałek <laughs> elektroniki samochodowej. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę ogromnie z takiego czegoś. <laughs> Krzysztof, jesteś kolejną osobą, która zrobiła mi dobrze. Być może tego będzie przyszłościowo więcej, nie wiem, zobaczymy, to się wszystko okaże. No nie we wszystkim tym będzie sreberko, no bo jak mówię, nie każdy musi wszystko wiedzieć, ale <laughs> Nie ma co narzekać, jeszcze powiedzą, że głupi narzeka. <laughs> Narowanemu koniowi nie zagląda się przecież w zęby, nie? Zobaczymy co dalej. Zobaczymy co dalej. Pierwsza, mówię pierwsza, bo widzę jeszcze jedną wiertarkę ręczną, czyli <laughs> narzędzia PRL. Nie mam żadnej, nie mam w tej chwili żadnej takiej wolnej na zbyciu, ale będę miał. <laughs> Ale będę miał. Ta jest fajna, to jest ta chyba grzechotkowa, czy jak one tam się nazywają. Takie troszkę już bardziej współczesne niżeli tamte, <laughs> ale dalej jest to wiertarka ręczna. Dalej jest to wiertarka ręczna. <laughs> Noża. Ale jakiego noża na buraki? No samoróbka, to że samoróbka, <laughs> to nieważne, jeżeli jest dobrej jakościowo stali, a jest, wydaje mi się, że jest dobrej jakościowo stali, więc co, no na grzyby. <laughs> Na grzyby w samoobronie, bo u nas wilki tu podchodzą bardzo blisko, bardzo blisko, także <laughs> taki nóż tu warto mieć. Kto wie, czy tu nie zachodzą. Tu jeszcze jakieś drobne styczniczki widzę, że się wysypały. No zaraz ja z tym będę, <laughs> zaraz ja będę z tym walczył. To było z czegoś tam jakiegoś tam, <laughs> z czegoś elektronicznego. Nieważne, nieważne, morda się cieszy. O, piękny, ale dosyć taki, wiecie, <laughs> dosyć sporych rozmiarów. Świderek do takich właśnie wiertarek ręcznych do drewna. Kwiatuszek, <laughs> kwiatuszek, tulipan, <laughs> tulipan średniowiecza. Nożyczki, nożyczki, je tym bardziej <laughs> gerlaszek, ale to do mokrego snu fryzjera. <laughs> Pozdro kolego. <laughs> Za każdym razem, jak nie zapomnę. Widły, ale zobaczcie jakie widły. Zobaczcie jakie widły, to jest kowalska robota. To jest kowalska robota na 1 000 000%. Zobaczcie, one są wykute. <laughs> Wykute w ogniu Hefajstosa, wykute, zgrzane, sklepane. No, to taka już jest no konkret. <laughs> Konkret robota, konkret robota. Można się cieszyć z wideł <laughs> do gnoju, <laughs> można się cieszyć. Tym bardziej mówię, ja doceniam prace ręczne. No kowali, kowal nie miał lekkiej pracy, <laughs> nie ma, nie miał. <laughs> Ja wiem, bo mój dziadek świętej pamięci był kowalem, także no coś tam może na ten temat <laughs> mogę wiedzieć, chociaż nie pamiętam. Shakira, Shakira. Piękna sztuka, troszkę tam szczerbata, ale w ogóle nie jest zaklepana, zobaczcie. No i ktoś wiedział, jak siekierą operować. Mówię, że nie jedna Shakira, <laughs> bo jest kolejna Shakira, kolejna piękna cała siekiera. Nie to, żebym narzekał, siekiery zawsze, ja bardzo lubię siekiery, <laughs> w szczególności te starsze, ale ogólnie lubię siekierę, bo siekiera jest wdzięcznym, <laughs> można powiedzieć, że wdzięcznym towarem pozyskanym ze złomu, wiecie o co chodzi.
A to PRL, to PRL na pewno, ale jest jakaś sygnatura, klinik rurkowy, <laughs> także nie ma papiaków, nie ma papiaków nabitych. Trzy sztuki, trzy sztuki, trzy sztuki, cztery sztuki. No ta już ma papiaki i płaskie <laughs> i takie różne, a to jest 700 gram, stary osowiec na 100%. Raz, dwa, trzy, cztery, <laughs> cztery, cztery szakiry. No ale jest i piąta, także no tu będzie się działo, tu będzie się działo, 5 szakir, 5 szakir jakby miał to <laughs> nie dałby rady, nie dałby rady. Nie widzieliście? Nie widzieliście? Grzaniec galicyjski. <laughs> Grzaniec galicyjski. Ostatnio sam obaliłem też od Krzysztofa litra. <laughs> Dzięki Krzysztof. Dobre właśnie na chłodniejsze wieczory dla zdrowotności. Sukces. Sukces, że to dotarło. Uwierzcie mi, że to dotarło całe. Zawinięte było w papierze. <laughs> Zawinięte było w papierze. Dotarło całe. Super. Jest ciuciu. Ciuciu dla mojej księżniczki. Tu ciuciu za to. <laughs> Dziękuję za ciuciu. Dziękuję za ciuciu, dziękuję za wszystko, Krzysztof, naprawdę. Palnik, palnik, lód lampa, tak jak ja na to mówię. <laughs> Wąż ogniowy, wąż ogniowy, bo to jest taka podłużna. Wydaje mi się być niekompletną, bo tu powinny być nóżki. Tu, kurczę, gdzie ten ekran? <laughs> Tu powinny być nóżki, taka podstawka. Być może jestem w błędzie, ale ja kiedyś miałem. Kiedyś miałem coś takiego, no i nie mam już <laughs> nic takiego. Fajnie, fajnie, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę delikatnie, bo piramida rośnie, piramida rośnie, <laughs> kolejny element do mokrego snu fryzjera. I no <laughs> to nie koniec. <laughs> Kolejny element do mokrego snu fryzjera. Także no fryzjer <laughs> będzie bardziej mokry. I coś tutaj mam. Coś. Ach, piękny kawał. <laughs> Piękny kawał meliszcza, kawał żelazka na duszę, także <laughs> jest i coś, co trafi na moją półeczkę. Mam tam taki malutki regalik, <laughs> gdzie na dole stoją żelazka. Praktycznie wszystkie dostanę, wszystkie dostanę. Ja tych czyli dostałem. <laughs> Nie lubię wyrzucić czegoś, co dostałem. Wolę sprzedać bądź przekazać dalej. Widać, że gdzieś w ziemi wykopane. <laughs> Ktoś wykopał, wywiózł na złom, ale takie fanty ratować jak najbardziej jestem za. <laughs> Mimo iż jest, wiecie, w jakim stanie moim ulubionym. I to wsio. I to by było. <laughs> I to by było wsio. Mimo, no mówię, mimo to, że jest takiego stanu, to bardzo cieszę.
<laughs> Cieszy mnie ten widok, <laughs> cieszy mnie ten widok okropnie, ogromnie, <laughs> okropnie, ogromnie. Dodam też w tajemnicy, że jakieś tam fanty mam w bagażniku, <laughs> ale nie pokażę wam ich dzisiaj, pokażę wam ich być może jutro, chyba że zrobię sobie dzień przerwy <laughs> od jaci peci internetów itd. itp. Biorę <laughs> się za to, muszę sobie przejrzeć. Także Krzysztof, dziękuję bardzo. Pozdrowionka dla ciebie, pozdrowionka dla wszystkich. Trzymajcie się, hejo.